w naszej serii 100 dni do matury 2023. Dzisiaj zajmiemy się regułą mnożenia i dodawania. Będzie to raczej dość krótki film pewnie dla wielu z was. Te zagadnienie będzie dość łatwe, ale i tak sobie go omówimy. I pewnie się zastanawiacie, gdzie jest dzień 47, ponieważ ten film pojawi się przed dniem 47. Dzień 47 zaginął w akcji, ale nie martwcie się, pojawi się zaraz po prostu nagrywając dzień 47. Stwierdziłam, że Warto jest omówić to zagadnienie reguły mnożenia i dodawania, bo być może gdzieś znajdzie się chociaż jedna osoba, dla której to nie byłoby dość jasne, a jest to według mnie dość podstawowa kwestia, jeśli chodzi o kombinatorykę i rachunek prawdopodobieństwa, czyli żeby rozróżniać, w których momentach sobie mnożymy, w których dodajemy. Ok, więc jak sama nazwa mówi reguła mnożenia i dodawania, to tak naprawdę są dwie reguły, które nam mówią, w jakich sytuacjach my powinniśmy sobie te nasze wybory mnożyć, a w jakich dodawać. No, i wyobraźmy sobie, że stoimy przed podjęciem jakiejś decyzji i zastanawiamy się, na ile sposobów to możemy zrobić, tak? I jeśli nasza decyzja jest wieloetapowa, czyli jakby jedna wielka decyzja wiąże się z kilkoma decyzjami, które musimy podjąć, ale każda z tych decyzji musi być podjęta tak naprawdę, nie możemy sobie podjąć tej lub tamtej, to wtedy będziemy stosować właśnie regułę mnożenia, czyli jeśli dokonywany przez nas wybór przebiega w kilku etapach, w każdym z tych etapów decyzję podejmujemy na k i sposobów na przykład, to wówczas liczbę wszystkich możliwych sposobów uzyskujemy właśnie przez przemnożenie sposobów z każdego etapu. A jeśli my Podejmujemy decyzję tak, że wybierzemy albo to, albo to i te decyzje są rozłączne. Tutaj jest bardzo ważne słowo, że możemy sobie stosować regułę dodawania, jeśli decyzje będą rozłączne. Czyli jeśli na przykład mam wybór obiadu, tak? No to mogę sobie wybrać obiad z kuchni na przykład włoskiej, z kuchni indyjskiej, z kuchni polskiej. No i w każdej z tych możliwości, na przykład ja mam tam kilka dań do wyboru. No ale ja wybiorę jeden obiad, tak? Nie wybiorę obiadu z kuchni włoskiej i z kuchni polskiej. Polskiej i z indyjskiej tylko wybiorę sobie jedną z tych kuchni, na przykład polską i w tej kuchni wybiorę sobie jakieś tam danie jedno, tak? Czyli nie jest to po prostu wieloetapowe zadanie, tylko wybieram jedną rzecz, a właśnie tą jedną kuchnię i dopiero w tej kuchni sobie coś tam wybieram. Zupełnie inaczej by było, gdybym ja sobie kompletowała na przykład mój obiad, ale w oparciu o pierwsze danie, o drugie danie i na przykład o deser, tak? No to wtedy będziemy sobie wszystkie wybory wymnażać, no bo cały mój na przykład obiad w restauracji, no to będzie się składał z tych trzech rzeczy, a nie z jednej wybranej z tych trzech. No dobra, no to przejdźmy sobie do zadań, skoro zrobiliśmy sobie taki wstęp. Ja oczywiście odsyłam Was do teorii z kombinatoryki, tam będzie to wszystko ładnie zapisane. Będą także przykłady, będą konkretne definicje, z którymi będziecie się mogli po prostu zaznajomić, zastupować sobie film, przemyśleć to wszystko. No a teraz przejdźmy do trzech zadań. Zadanie pierwsze. Pan Jacek ma cztery jasne koszule, trzy pary jasnych spodni, trzy pary jasnych butów oraz pięć par ciemnych koszul, sześć par ciemnych... Pary spodni i dwie pary ciemnych butów. No to zróbmy sobie może taką tabelkę. Niech tutaj będzie jasne, ciemne. No i razem. No i co ten pan Jacek ma w tej swojej garderobie? No ma koszulę, ma spodnie i ma buty, tak? No i tak, jasnych. Koszul ma cztery, spodni ma trzy i butów ma też trzy. Ciemnych ma pięć ciemnych koszul, sześć par ciemnych spodni, dwie pary ciemnych butów. Czyli tak, razem ma dziewięć koszul, dziewięć spodni i pięć par butów. No i pytanie jest następujące w podpunkcie A. Na ile sposobów można wybrać koszulę, parę spodni parę butów? Czyli tutaj nie interesuje nas, jakby jaki to jest kolor, tak? No i zauważmy, że my musimy wybrać wszystko, tak? To tak samo jak z tym obiadem. Musimy wybrać i koszulę, i spodnie, i parę butów. Czyli cały nasz wybór. Dzielimy na po pierwsze wybór koszuli, dalej wybór spodni i dalej wybór butów, tak? Nie są to rozłączne kwestie, tylko ja muszę wybrać każdą z tych rzeczy, tak? No to wybór koszuli, ja nie wiem jaki to jest kolor, dowolny, no to wybór koszuli mogę sobie zrobić na 9 sposobów. Wybór spodni mogę sobie zrobić też na 9 sposobów, a wybór butów na 5. tak, czyli tutaj sobie korzystam z reguły mnożenia, no i mogę sobie w ten sposób wybrać całą tą garderobę na 9 razy 9 razy 5 sposobów, czyli 405 sposobów. Czyli muszę wybrać wszystko, tak? Nie mogę sobie jakby rozdzielić tego na dwie rzeczy. No dobrze, co mamy później w podpunkcie B? Tutaj mamy wybrać. Ciemną koszulę, ciemną parę spodni i ciemną parę butów, czyli też w taki sam sposób, prawda? Wybieram sobie ciemną koszulę, ciemną parę spodni i ciemną parę butów i muszę wybrać wszystkie te trzy rzeczy, czyli ciemną koszulę mogę sobie wybrać na 5 sposobów, ciemną parę spodni na 6 sposobów, a ciemną parę butów na 2, czyli łącznie mamy 60 sposobów. No to teraz pod punkt C. To było do podpunktu A, to jest do B, to jest do C. Koszule, spodnie buty w tej samej tonacji kolorystycznej, tak? Czyli ja sobie muszę wybrać koszule, spodnie i buty w tej samej tonacji. Czyli albo wybiorę wszystko jasne, albo wybiorę wszystko ciemne. No i tutaj kluczowe jest to słowo albo, tak? Albo to, albo to. Czyli tutaj no, nie mogę pójść w dwa kolory jednocześnie, tak? Nie mogę na siebie zarzucić i jasnych, i ciemnych rzeczy. To nie tak jak z obiadem, że zjem i to, i to, i to. Tutaj nie założę i jasnych rzeczy, i ciemnych rzeczy, no bo przecież... No, nie rozdwoje się. W związku z czym mogę tylko i wyłącznie wszystko ubrać w jednym kolorze, więc ten kolor muszę wybrać, tak? Czyli w pierwszej kolejności, no tutaj albo pójdę. W jasne kolory albo pójdę w ciemne kolory tak czyli na początku jest ten wybór koloru i tutaj mamy albo to albo to czyli to są rozłączne wybory w żadnym z tych sposobów no nie dam rady pójść jakby pomiędzy tym prawda muszę wybrać tylko jeden kolor no i ten kolor no, mogę sobie właśnie wybrać albo jasny albo ciemny no i w jasnym kolorze ja muszę sobie skompletować całą tą garderobę czyli muszę sobie wybrać Koszulę na cztery sposoby mogę to zrobić. Muszę sobie wybrać spodnie, to mogę zrobić na trzy, no i buty to też mogę zrobić na trzy. Czyli tutaj mamy 4 razy 9, czyli 36, by było takich sposobów skompletowania właśnie całej garderoby w jasnych tonach. A jeśli chodzi o ciemne, no to co? koszule sobie wybieram na 5 sposobów, spodnie na 6, no i buty na dwa, czyli tutaj mam na 60 sposobów. Czyli razem mogę sobie w jednej tonacji kolorystycznej wybrać garderobę na 96 sposobów. No dobrze, mam nadzieję, że to jest tutaj jasne. Wszystko. Przejdźmy teraz do zadania numer dwa. Dane są takie zbiory A, B, C. No i mamy wybrać jedną cyfrę z każdego zbioru, czyli będziemy sobie wybierać łącznie pewną trójkę. Na ile sposobów otrzymamy trójkę cyfr, z których dwie są parzyste, jedna nieparzysta i tylko jedna cyfra jest większa od pięciu. No dobrze, no to najpierw A. Tutaj zauważmy, że mamy informację, że dwie mają być nieparzysta, a jedna parzysta, ale ja nie wiem, która z tych trzech będzie parzysta, tak? Ja wiem, że wy wybieram sobie taką trójkę ABC, może o, nie jako ciąg, tylko weźmy sobie to jako zbiór, ABC. Jedna z tych, czyli no na przykład A należy mi do A zbioru, B należy do B, no a C należy do C. I ja nie mam pojęcia, z która z tych cyfr będzie parzysta, ale jakie możliwości mogę mieć? No parzysta może należeć do zbioru A. Albo, tu ważne jest to słowo, albo parzysta może należeć do zbioru B, albo parzysta może należeć do zbioru C. Czyli już widzę, że muszę sobie rozdzielić to od razu na takie możliwości, że albo tą parzystą będę miała właśnie ze zbioru A, albo ze zbioru B, albo ze zbioru C. Czyli tutaj to będzie tak naprawdę wybór parzystej. Tak? No i wybór parzystej mogę sobie zrobić ze zbioru A, mogę sobie go zrobić ze zbioru B. Albo mogę sobie go uzyskać ze zbioru C, tak? Tą parzystą. No i tak, ze zbioru A mogę to zrobić na sposobów ile? No dwa, prawda? Dwa, dwa sposoby. Ze zbioru B mogę to zrobić na sposoby też dwa, no bo sześć i osiem. Tak. Ze zbioru C mogę to zrobić na jeden sposób, tylko po prostu to zero. No i teraz, jak już wiem, że ta moja parzysta pochodziła ze zbioru A, no to teraz wybieram dwie nieparzyste, jedną ze zbioru B, drugą ze zbioru C. No i tak z B mogę sobie wybrać na sposobów dwie, tak? To jest moje B, a z C mogę sobie też wybrać na dwa sposoby, no bo 1 albo 9. Później tak, jeśli wiem, że parzysta pochodziła ze zbioru B, no to ze zbioru A wybieram nieparzystą i ze zbioru C też jedną nieparzystą. Czyli tak, z A mogę wybrać na jeden sposób nieparzystą, a z C na dwa. Jeśli parzysta pochodziła ze zbioru C, no to z A i B wybieram nieparzystą, no i z A mogę to zrobić na jeden sposób, a z B mogę to zrobić na sposobów dwa. I tak, z takiej jednej krawędzi będziemy sobie mnożyć, a pomiędzy będziemy sobie dodawać, tak? Czyli tak, tutaj mam wewnątrz mnożenie, a pomiędzy mam dodawanie. Czyli co uzyskuję ostatecznie? 2 razy 2 razy 2 dodać, 2 razy 1 razy 2 dodać, 1 razy 1 razy 2, czyli mam 8 dodać 4 dodać 2, czyli to będzie 14 sposobów. No dobrze, no to teraz podpunkt B. O, zostawmy sobie tutaj widoczne te zbiory. No i zastanawiam się, na ile sposobów mogę otrzymać taką trójkę cyfr, z których tylko jedna cyfra jest większa od pięciu. No to znowu, no, w pierwszym zbiorze wszystkie są mniejsze, więc tutaj tak jakby no nie mamy wyboru. Ale skoro tylko jedna musi być większa od pięciu, większa, tak, nierówna, większa od pięciu, no to w zbiorze B mam trzy większe od pięciu, czyli mogłabym sobie to wybrać ze zbioru B, ale mogłabym też wybrać ze zbioru C, no bo tutaj mam też jedną dziewiątkę. Czyli najpierw muszę sobie wybrać, z którego z tych zbiorów ja wylosuję tą... Cyfrę, która właśnie będzie większa od 5, czyli mogę to zrobić na no dwa sposoby, tak? No bo albo wylosuję sobie ze zbioru B, tak? Czyli wybór tego zbioru, z którego wylosuję tą piątkę, no albo ze zbioru C. No i jeśli chodzi o to, co tutaj mogę zrobić, no to stąd sobie mogę wybrać aż dwie cyfry, prawda? No to jeśli ja losuję ze zbioru B tą cyfrę, która będzie większa od 5, no to mogę to zrobić na trzy sposoby, tak? No bo 6, 7 lub 8. I teraz tak naprawdę ze zbioru A mogę wziąć cokolwiek, bo tutaj wszystko będzie mniejsze od 5, ale ze zbioru C nie mogę wziąć czegokolwiek, bo mogę wziąć tylko 0,1, bo muszę mieć coś mniejszego od 5, no bo jedyna cyfra większa od 5 to pochodzi właśnie ze zbioru B, czyli tutaj tylko na dwa sposoby. Czyli tych sposobów tutaj mamy 9, 2, 18. A jeśli sobie wybieram tą jedną cyfrę w tej całej trójce, która będzie większa od 5, właśnie ze zbioru C, to to mogę zrobić na jeden sposób. No, a z dwóch pozostałych z A i B muszę wziąć coś, co będzie mniejsze bądź równe od 5, Czyli ze zbioru A robię to na trzy sposoby, a ze zbioru B tylko na jeden. Czyli tutaj uzyskujemy 3. I tutaj miałam ten wybór, że albo ze zbioru B będę losować tą jedną cyfrę większą od 5, albo ze zbioru C. Tak, czyli tutaj właśnie było to albo-albo, więc pomiędzy tymi dwoma przypadkami jest reguła dodawania, czyli jest właśnie suma, więc będziemy mieć łącznie 21. No dobrze, to przejdźmy sobie do ostatniego zadania. Jest to też dość szybkie i przyjemne zadanko, ale według mnie dość istotne z punktu właśnie widzenia później właśnie tych y, zadań z kombinatoryki z matu. Dane są zbiory A, B oraz C. Wybieramy jedną cyfrę z każdego zbioru, czyli tak jak poprzednio, tworzymy sobie taką trójeczkę. Na ile można utworzyć taką trójkę, aby suma cyfry była nieparzysta. No to tak, na początku musimy się zastanowić, kiedy suma cyfr będzie nieparzysta, trzech cyfr, tak? No i chcemy, żeby ich suma była parzysta, no to kiedy tak będzie? No kiedy na przykład, czyli pierwsza możliwość, dodam sobie parzystą, dodać parzystą, dodać parzystą, prawda? No ale może być też druga możliwość, czyli dodam sobie nieparzystą, dodać nieparzystą, dodać parzystą, tak? Jeśli dodałabym trzy nieparzyste, no to na pewno miałabym nieparzystą, a jeśli dodałabym nieparzystą i dwie parzyste, no to miałabym też nieparzystą. Więc no to Tutaj to by mnie nie satysfakcjonowało, czyli tylko te dwa sposoby mam. No i znowu widzicie. Że tak naprawdę zaczynam sobie od tego, że sobie rozdzielam, e, jakie te parzystości będę miała. Czyli znowu, no albo będę w tej pierwszej grupie trzech parzystych, no albo w drugiej, tak? Nie da się, żebym była i tu, i tu. E, no a więc tak, jeśli ta moja trójka będzie po prostu parzysta, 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 te trzy liczby będą właśnie, każda z nich parzysta, no to jak ja to mogę zrobić? Z pierwszego, parzystą mogłabym wylosować na cztery sposoby, prawda? Z tego, ze zbioru A. Z drugiego, no to tutaj parzystych mam dwie, a w trzecim mam też parzystych dwie. Czyli tutaj taką e, trójkę, no mogłabym e, znaleźć na 4 razy, 2 razy 2 sposobów, czyli na 16 sposobów. Jeśli chodzi o wylosowanie nieparzystej, nieparzystej i parzystej, to tu się robi troszeczkę bardziej skomplikowanie, bo już bardzo podobne robiliśmy, no bo ja nie wiem, z którego z tych zbiorów ja tą parzystą będę losować, tak? Czyli to też mogę rozbić na więcej przypadków. 2, 1, 2, 2 i 2, 3, tak? Albo będę mieć parzystą ze zbioru A i nieparzystą ze zbioru B i. Nieparzystą ze zbioru C, no albo będę miała nieparzystą ze zbioru A, parzystą ze zbioru B i nieparzystą ze zbioru C, no albo będę miała nieparzystą ze zbioru A, nieparzystą ze zbioru B i parzystą ze zbioru C. No więcej przypadków nie będę mieć. No i w tym pierwszym zbiorze parzystą ze zbioru A mogę wybrać na cztery sposoby. Raz nieparzystą ze zbioru B mogę wybrać na trzy sposoby, no i nieparzystą ze zbioru C tylko na jeden. 2-2. Mamy nieparzystą A plus parzystą B plus nieparzystą C. No i tutaj tak, nieparzystą z tego zbioru A mogę sobie wybrać na raz dwa na trzy sposoby, no bo 1, 3 lub 5. Tak? Parzystą ze zbioru B mogę sobie wybrać tylko na dwa sposoby, no bo 8 albo 10. No A nieparzystą ze zbioru C, no tylko na jeden, no bo to jest 13. Jeśli chodzi o 2-3, no to mam nieparzystą ze zbioru A, czyli trzy sposoby, nieparzystą ze zbioru B, czyli też trzy. No i parzystą ze zbioru C, czyli 12 lub 14. Czyli łącznie 2. No i teraz w każdym z tych 2, 1, 2, 2, 3 no stosuję tą regułę mnożenia, czyli będę miała tak w 2, 1, 12, w 2, 2, 6, no i w 2, 3, 18. No i pomiędzy tymi 2, 1, 2, 2, 3 stosuję regułę dodawania, no bo każdy z tych um, przypadków 2, 1, 2, 2, 2 3 jest właśnie rozłączny względem tych innych, tak? Tutaj nic się nam nie będzie powtarzać, czyli mam 36. Pomiędzy pierwszym a drugim takim dużym przypadkiem też jest reguła dodawania, no bo każdy z tych przypadków jest rozłączny, czyli mam 16 dodać 36, czyli to jest 52 sposoby. Czyli na ile sposobów można utworzyć taką trójkę, aby suma była parzysta? No na 52 sposoby. No i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Zapraszam was do filmu z dnia 47, gdzie omawiam dwa przykłady zadań właśnie z kombinatoryki, takich troszkę ala maturalnych, ponieważ tam właśnie pojawiają się liczby. No i na ile sposobów możemy sobie jakąś liczbę utworzyć. I tam w tym zadaniu omawiam główny problem tych zadań, czyli właśnie zero na pierwszym miejscu i w jaki sposób się asekurować. Oczywiście będą jeszcze inne takie zadania w tej serii, ale już dzisiaj odsyłam was na pewno właśnie do filmów z kombinatoryki, które są na kanale, przede wszystkim do filmu z teorii, do filmu z zadań maturalnych, w których omawiam praktycznie wszystkie zadania z matur 2015-2021 właśnie z kombinatoryki typu ile jest liczby. No i dodatkowo także na kanale jest taki film na przykład z wariacji, w których omawiam zadania typu szuflady, windy, pociągi. No i ogólnie do całej playlisty z kombinatoryki. A na dzisiaj to tyle. Cześć.